Witam serdecznie w programie Na wolno, w programie, w którym włączam kamerę, gadam do niej, a później robię dwanaście przysiadów i sprawdzam, czy mi urósł mięsień w udzie. E, nagrywam ten film e, jako komentarz do tego, co się wydarzyło wczoraj w Belgradzie. E, zapewne wiele rzeczy wczoraj się wydarzyły, wydarzyło w Belgradzie. Słyszycie to? Nie słyszycie, bo mam tą bramkę ustawioną w mikrofonie. Nieważne, w każdym razie Lech Poznań zremisował z Crveną Zvezdą jeden do jednego w dwumeczu, przegrał dwa do czterech i odpadł z Ligi Mistrzów. I oglądałem wczoraj ten mecz i później trochę sobie leżałem w łóżku i myślałem. Yy, głównie dlatego, że nie chciało mi się wstawać po pilot. Yy, I też musiałem, znaczy musiałem, no w tej sytuacji yy, zmuszony byłem do słuchania dyskusji Artura Wichniarka, Jacka Kurowskiego oraz Łukasza Trałki. Ale nie będę w ogóle do tej dyskusji nawiązywał. To znaczy, ja ich tak słuchałem jednym uchem, ale bardziej sobie myślałem sam. I tak, generalnie narracja przed tym dwumeczem, jak i po nim, jest taka, że ciężko mieć pretensje do Lecha o to, że przegrał ten dwumecz, ponieważ był drużyną gorszą i to było wiadomo już przed meczem, że jeśli tam coś się wydarzy niespodziewanego na korzyść Lecha, no to będzie po prostu bardzo, bardzo duża e, niespodzianka. I generalnie tak, nie miałbym nic, yy, żadnych zarzutów wobec Lecha, tylko że wobec tej drużyny, która była na boisku. Wobec nich bym nie miał zbyt wielkich oczekiwań yy, i pretensji, tylko że trzeba rozdzielić dwie rzeczy. Bo pytanie, czy mistrz Polski, który yy, po raz, nie wiem, tam chyba dziewiąty yy, z rzędu nie będzie grał w Lidze Mistrzów, yy, zrobił wszystko, żeby zmaksymalizować swoje szanse w tym starciu z Crveną. Chodzi mi o klub. Nie chodzi mi o piłkarzy, chodzi mi o klub. Bo jeśli chodzi o piłkarzy, to oglądając ten mecz zadawałem sobie pytanie, czy którykolwiek z piłkarzy Lecha byłby blisko pierwszego składu Crvenej Zvezdy. I wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że Lech ma po prostu na ten moment z tym stanem kadrowym, który jest, dość przeciętny skład. Skład, który nie czyni go w żadnym wypadku jakimś wielkim faworytem do walki w walce o Mistrzostwo Polski, moim zdaniem.
I teraz tak, czy powinno tak być, że drużyna mistrza Polski po zdobyciu Mistrzostwa Polski jest ewidentnie drużyną słabszą niż ta sama drużyna rok temu? Wydaje mi się, że tak nie powinno być. Ja się trochę nabrałem pod tym względem, że oglądając Lecha w poprzednim sezonie, widząc już jak zdobywa to mistrzostwo, myślałem sobie, kurczę, no to jest naprawdę fajnie poukładana drużyna. Kilka porządnych wzmocnień i będzie w stanie powalczyć o coś fajnego w przyszłym sezonie w europejskich pucharach. Może obroni Mistrzostwo Polski, to też by było coś ciekawego, bo dawno nikt w Polsce, z tego co kojarzę, nie obronił Mistrzostwa Polski. Eee, no ale nie. Co się wydarzyło w letnim okienku transferowym? No jakby to tak rozebrać powiedzmy na czynniki pierwsze, to czy obrona została jakoś bardzo wzmocniona? No ściągnięto Skrzypczaka, ściągnięto środkowego obrońcę wyróżniającego się ligowego z Jagiellonii za dobrą cenę. To jest obiektywnie dobry transfer. Czy Skrzypczak jakoś bardzo daje radę w tym Lechu póki co? No nie jest rewelacją. Moim zdaniem e, Alex Douglas z pełni formy z poprzedniego sezonu był lepszy niż obecnie Skrzypczak. Pytanie, dlaczego Alex Douglas gra tak dużo gorzej niż grał w zeszłym sezonie? Teraz w ogóle nie pojechał na mecz, chyba bo jakaś kontuzja go złapała. Ale tak czy siak raczej wypadł po prostu z tego składu. Jeśli chodzi o boki obrony, no zostało jakieś wzmocnienie dokonane. Moutinho z Jagiellonii. Dużo jest zachwytów nad Moutinho. I okej, moim zdaniem to był całkiem solidny lewy obrońca w zeszłym sezonie w Ekstraklasie, pewnie jeden z lepszych, ale no nadal, jeśli zdobywasz Mistrzostwo Polski i chcesz wskoczyć na jeszcze wyższy poziom w kolejnym sezonie, powalczyć o tę Ligę Mistrzów, która, umówmy się, no to też nie jest tak, o tym mówiłem tydzień temu, że ta ścieżka jest taka jak kiedyś, że w tych eliminacjach do Ligi Mistrzów trafisz na Barcelonę, Real Madryt czy coś w tym stylu, nie? No trafiasz na Crveną Zvezdę, drużynę bardzo mocną, jedną z najsilniejszych w swojej części Europy, jeśli nie najsilniejszą, ale nadal to zrobię dla was test. Wymieńcie mi teraz z głowy, czy, o, inaczej, czy bylibyście przed meczem z Lechem Poznań w stanie wymienić z głowy chociaż dwóch, trzech piłkarzy tej drużyny? Pewnie nie. Teraz też pewnie zbyt wielu nie wymienicie, chyba że macie dobrą pamięć i zapamiętaliście z wczorajszego meczu.
Więc jeśli Lech chciał wskoczyć na dużo wyższy poziom, no to miał do wyboru albo właśnie ściągnąć sprawdzonego lewego obrońcę na tle naszej ligi sprawdzonego, jednak z pewnymi ograniczeniami, moim zdaniem, jakie ma Moutinho, no czy też, nie wiem, uruchomić swój dział scoutingowy i spróbować znaleźć kogoś jeszcze lepszego. Postawiono na Moutinho i to jest okej opcja, ale ona jest okej. Ona nie jest, to nie jest taka, że Moutinho teraz będzie po prostu zamiatał y, tę ligę i będzie gwarantem y, świetnych występów w eliminacjach do europejskich pucharów. Dalej. Ściągnięto Palmę. No i ten transfer z tych wszystkich chyba broni się najbardziej, bo tu się wydaje, że to jest jakiś taki kasus podobny do Afonso Sousy, pod tym względem, że no chłop ma potencjał i trzeba po prostu go wzniecić. Jest możliwe, że to się uda zrobić. Oczywiście na ten moment to może się wydawać i wiele osób powie, że nie, on nie będzie nigdy tak dobry jak Afonso Sousa. Przypomnijcie sobie, jak dobry był Afonso Sousa, gdy, Sousa, gdy do Lecha przyszedł. Przecież był moment, w którym już go praktycznie przekreślano. On odpalił naprawdę e, późno. Dalej co? Gumny. E, no z jednej strony mówiono, zresztą ja też mi się wydawało, że to solidny transfer, tylko że tak mówili ludzie, którzy nie oglądają Bundesligi, bo yy, Gumny faktycznie tam grał, ale jak już się poczyta, czyli, czyli dla ludzi, którzy nie oglądają Bundesligi, można wyjść z założenia, że no jeśli grał w tej Bundeslidze, to znaczy, że jest dobry. To jest w ogóle mylne założenie, które często zakładamy przy tym, gdy mówimy, kogo powołać na przykład. No ten gra w tej lidze, więc jest dobry, więc go powołajmy, bo gra w tej lidze. Jednak się, jednak jeśli się poczyta, powiedzmy, na Twitterze osoby, które tę ligę oglądały regularnie, no to raczej narracja się przebija w stylu, no ten Gumny tam grał, ale za całej tej swojej kadencji bundesligowej zagrał może ze trzy dobre mecze. Że on był takim no przeciętniakiem absolutnym. Zapchaj dziurą trochę. Nic nie wnosił yy, ponad jakąś taką absolutną przeciętność. No i mogłoby się wydawać, że przeciętniactwo z Bundesligi to jest prawie sufit w Ekstraklasie. Póki co Gumny tego nie pokazuje. Yy, no ale zobaczymy. Może jeszcze pokażę. Kogo tam jeszcze ściągnęli?
Ściągnęli tego Bengtssona. No on się wydaje być z jakimś tam potencjałem. On przynajmniej, on z tych wszystkich zawodników, których oglądałem we wczorajszym meczu, miał najwięcej jakiejś takiej odwagi. Najmniej kupy w majtach. Możliwe, że nie miał jej wcale. Że było w nim jakieś takie przeświadczenie, ej, dobra, to nie jest Barcelona, to jest Crvena Zvezda. Też mogę spróbować tu jakiegoś pojedynku jeden na jeden. Zresztą to na nim e, zawodnik z drużyny z Belgradu e, po faulu e, na nim dostał czerwoną kartkę. Ale nadal to też się nie wydaje piłkarz, który go sufit byłby jakoś bardzo, bardzo wysoko. Mm. No i co jest największym skandalem moim zdaniem? Budujesz drużynę, która teoretycznie miałaby się bić o Ligę Mistrzów, bo dlaczego nie? Bo dlaczego w sumie nie? Co my jesteśmy jacyś kurwa gorsi? No, przy dobrych wiatrach bylibyśmy w stanie o tę Ligę Mistrzów powalczyć. Nawet w tym dwumeczu. Wydaje mi się, że przy zmaksymalizowaniu swoich szans na to, żeby się Crvenej postawić, byłyby szanse. No i co? Budujesz tę kadrę i masz dosłownie jednego napastnika. No dobra, jest jeszcze Filip Szymczak, ale on jest rozpatrywany już teraz chyba nie do końca jako napastnik, więc tak naprawdę mistrz Polski, który idzie do eliminacji o Ligę Mistrzów, rusza do niej z jednym napastnikiem. Niezbyt młodym. Yy, który też nie ma moim zdaniem, żeby wykorzystać jego pełny potencjał, tu będziemy się oczywiście, nawet mi się nie chce spierać o to, jak wysoki jest potencjał Ishaka, to jednak trzeba by było założyć, żeby on grał po te siedemdziesiąt minut, a nie po dziewięćdziesiąt. On po prostu nie ma na to siły, mam wrażenie. Co się stanie, jeśli zaraz odpukać Ishak zgłosi kontuzję? W jaki sposób Lech Poznań ma zamiar wyjść na tych Belgów w eliminacjach do Ligi Europy, jeśli na przykład Ishak zgłosi yy, kontuzję? Legia Warszawa, Jagiellonia, yy, kto tam jeszcze jest? Yy, no nie wiem, nawet jakiś Motor. Mają obsadzoną pozycję napastnika tak, że jest tych napastników co najmniej dwóch. Jasne, jeden jest lepszy od drugiego. Chociaż w Jagiellonii to się może za niedługo okazać, że ten drugi jest lepszy od pierwszego. W Legii też nie do końca wiadomo, który jest najlepszy. No w każdym razie musi być jakaś rywalizacja. Nie można mówić sobie, o nasz wspaniały Mikael Ishak został w Poznaniu, bo tak bardzo kocha ten klub i już teraz nie potrzebujemy żadnego innego napastnika. A, była jakaś historia, że chcieli ściągnąć jakiegoś napastnika, on przyjechał do Poznania i uznał, że jednak nie chce być w Lechu i co? Jak on uznał, że jednak nie chce być w Lechu, to jest chuj, nie mamy, nie będziemy mieć, będzie grał Ishak i tyle.
Nie do końca jest to poważne. Nie do końca jest to poważne, no. Lech, wydaje mi się, że nie ściągnął jako mistrz Polski żadnego piłkarza, który mógłby wejść do tego składu i z marszu zostać takim naprawdę solidnym, solidnym wzmocnieniem mistrzowskiej ekipy, czyli czymś na plus. Ściągnął kilku piłkarzy do rotacji, kilku do odbudowania, kilku do yy, rozkręcenia, ale na ten moment, gdyby Lech mógł wystawić swoją najmocniejszą jedenastkę z zeszłego sezonu, gdyby wszyscy byli zdrowi, to wystawiłby najmocniejszą jedenastkę z zeszłego sezonu. No może poza Moutinho, ponieważ lewa obrona w zeszłym sezonie była najgorzej obstawiona tym Gurgulem. Wystawiłby Alexa Douglasa, wystawiłby Milicia, wystawiłby Pereirę, wystawiłby Kozubala, wystawiłby Golizadeha, Souzę, Walemarka, wystawiłby Ishaka. Nie jest tak, że ściągnął kogokolwiek, kto może oblicze tej drużyny odmienić yy, tak. I to jest trochę przykre. I wydaje mi się, że to jest swego rodzaju nieprzygotowanie do podjęcia prawdziwej rywalizacji z takim klubem jak Crvena Zvezda, rywalizacji, którą można by było podjąć, gdyby ten wysiłek został yy, włożony. Lech Poznań za kadencji yy, Rutkowskiego jest drużyną minimalistyczną i o tym wiemy. Wydawało się, że może po tym mistrzostwie, może w momencie, kiedy te finanse klubów stoją tak dobrze, że no tym razem może będzie trochę inaczej, nie udało się. I teraz a propos jeszcze kontuzjowanych zawodników, bo można mówić, że no ale były kontuzje. To nie jest wina Lecha Poznań, to nie jest wina trenera, to nie jest wina nikogo, kontuzje się zdarzają. I tak i nie. Ponieważ w momencie, kiedy Lech ściągał Walemarka, w momencie, kiedy Lech ściągał Souzę, w momencie, kiedy Lech ściągał Golizadeha, mówiło się, że to są piłkarze bardzo utalentowani. Faktycznie, jeśli oni grają na swoim najwyższym poziomie, to to jest ścisła ligowa czołówka, to są piłkarze, którzy ponad tę ligę się wybijają, ale jednocześnie obarczeni pewnym ryzykiem, szczególnie Walemark. Było wiadomo, że Walemark jest niezły, że potrafi grać w piłkę, że jeśli będzie w formie, to będzie jednym z najlepszych piłkarzy tej ligi. Ale było też wiadomo, że chłop się kurwa łamie mniej więcej co miesiąc. <laughs> I co się okazało? Przyszedł, zagrał kilka meczów, złamał się. Znowu zagrał kilka meczów, strzelił jakieś bramki, znowu się połamał. Teraz przed sezonem co się okazało? To, że potrzebuje operacji. Wow, szok! Szok, że po prostu zawodnik, który całą swoją historią pokazywał, że będzie, będą problemy z kontuzjami, przychodzi i są problemy z kontuzjami.
No i powiemy, o, no to, ale no to trzeba podjąć ryzyko. No to może trzeba podjąć trochę inne ryzyko. Może trzeba wydać trochę więcej kasy <laughs> na kogoś, kto ma trochę lepsze zdrowie. Ten, ja nie pamiętam teraz skąd przyszedł, z Feyenoordu chyba. Nie oddali, wszyscy wiedzą, że nie oddaliby tego gościa za tak niską cenę, gdyby po prostu nie wiedzieli, że z nim jest coś nie tak, jeśli chodzi o zdrowie. Oddali go jak na standardy Ligi Holenderskiej, tam, nie wiem, on poszedł za dwie bańki euro chyba. No i dobra, ściągnęliśmy dobrego piłkarza, ale nie może grać. Nie może grać, bo co chwilę coś go boli, co chwilę musi być operowany. No i teraz co? Nie, nie będzie grał chyba jeszcze przez pół sezonu, czy tam ileś miesięcy, wróci, pogra, znowu się będziemy zachwycać, tak, on jest świetny, to był dobry transfer i znowu pewnie odpukać, ale no z dużym prawdopodobieństwem coś się wydarzy, co spowoduje, że nie będzie mógł grać. Więc może zamiast dwóch milionów trzeba było wydać trzy. Albo trzy i pół, ale na kogoś, kto nie jest tak szklany. Nie wiem, czy ta polityka klubowa, transferowa jest po prostu, czy się sprawdzi. Sprawdziła się pod tym względem, że Lech zdobył Mistrzostwo Polski, ale pytanie, czy chce coś więcej. Moim zdaniem z tym składem, który Lech ma obecnie, będzie bardzo ciężko o to, żeby przejść tych Belgów w Lidze Europy. Będzie bardzo ciężko, bo Lech, tak jak wspominałem, jest drużyną słabszą niż w zeszłym sezonie. Jest drużyną z jednym napastnikiem, jest drużyną, która jakoś na hura wypożycza jakiegoś Kenijczyka do środka pola, który okazał się być transferową po prostu pola- porażką Slavii Praga i ta Slavia Praga sobie mówi, dobra, chociaż go wypożyczymy do tego Poznania, będą mu pensję płacić, chociaż tyle <laughs> zaoszczędzimy na tym nieporozumieniu. I przychodzi i okazuje się, że jest nieporozumieniem. Wydaje mi się, że gdyby nie był nieporozumieniem, to Slavia by go nie chciała wypożyczyć do Lecha, gościa, za którego dali dwa miliony. Więc wypożyczamy gościa, który okazał się nieporozumieniem, przychodzi do nas i okazuje się, że on jest nieporozumieniem. A Fiabema? Kurwa, tego nie potrafię zrozumieć. Nie potrafię tego zrozumieć. Dla tych, co oglądają Ekstraklasę, może będzie, będziecie wiedzieć. Dla tych, co nie, szybko tłumaczę. Jest taki piłkarz, zaprezentował wam się wczoraj praktycznie, prawdopodobnie, jeśli oglądaliście mecz. Fiabema się nazywa. To jest chyba Norweg. I on jest kurwa tak słaby, że to przechodzi ludzkie pojęcie. Jak można być tak słabym piłkarzem i grać na takim poziomie? To jest niepojęte. On nie potrafi grać w piłkę. Ja nie przesadzam w tym momencie. On naprawdę nie potrafi grać w piłkę i każdy, kto ogląda Ekstraklasę, mi ee, przyzna rację. On dostał naprawdę wiele, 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 wiele szans w zeszłym sezonie. Wychodził z ławki w prawie każdym meczu. Czasem chyba zdarzało mu się w pierwszym składzie. On nie potrafi grać w piłkę. On chyba ma jedną asystę na koncie. Nie będę teraz tego sprawdzał, bo to jest program na wolno, ale sprawdźcie sobie jego statystyki. Zresztą widzieliście, on wczoraj wszedł, on nie miał chyba dobrego zagrania.
I Ishak z nim, z nim próbował, Ishak z nim próbował dwa razy zagrać chyba na klepkę, zagrał do niego, on gdzieś kurwa podał to cholera wie gdzie. I taki gość wychodzi w momencie, kiedy Lech gra w przewadze jedenaście na dziesięć, jest jeszcze dużo czasu. Gdyby szybko po tej czerwonej kartce strzelili bramkę, to ten mecz jeszcze byłby, jeszcze mogłyby być emocje. No ale nie da się, kurwa, w momencie, kiedy na boisku przebywa Fiabema, <laughs> w momencie, kiedy na boisku przebywa Lisman, który, ja nie wiem, to kiedyś szkółka Lecha była naprawdę mocna, tak się wydawało, przychodziły z niej jakieś spore talenty, później zostały sprzedawane na granicę. Teraz z tej szkółki przychodzi Kornel Lisman i nie mam nic do chłopaka, ale jeśli to jest flagowy projekt Akademii Lecha, to ktoś, kto odpowiada za tę akademię, powinien kurwa beknąć. Bo gość się nie nadaje do gry na tym poziomie. Teraz słyszałem plotki, że może być wypożyczony do Wieczystej. Ja nie wiem, czy on Wieczystej się załapie. Nie wiem, nie oglądałem Wieczystej. Wiem, że tam mają w miarę porządnych piłkarzy. Nie wiem, czy Kornel Lisman jest im do czegoś potrzebny, szczerze mówiąc. Nie ma kogo wpuścić za Ishaka. Nie ma drugiego napastnika, który by wszedł w siedemdziesiątej minucie, nawet żeby zagrać na dwóch napastników, skoro grają jeden na dziesięć, jedenaście na dziesięć i chcą odrobić e, straty. Nie ma! Po prostu nie ma. <laughs> Nie ma napastnika. Fredriksen może by se wpuścił, ale nie ma. Ja temu Duńczykowi naprawdę współczuję. I też można mieć do niego pretensje o kilka rzeczy. Dlaczego Alex Douglas gra gorzej niż w poprzednim sezonie? Dlaczego Kozubal, generacyjny talent, jest gorszy niż w poprzednim sezonie? No to są rzeczy, z których Fredriksen powinien się wytłumaczyć. Takie pojedyncze. Ale ogólnie to współczuję gościowi, no bo przyszedł w pierwszym sezonie, zrobił co miał zrobić, mistrzostwo. Mogłoby się wydawać, że teraz trzeba byłoby postawić następny krok do rozwijania tej drużyny. Nie ma kurwa butów, żeby ten krok postawić na tym rozżarzonym węglu, jakim są eliminacje do Ligi Mistrzów i zaraz będą eliminacje do Ligi Europy. Chłopa bez butów wysłali. No przyjrzyjcie się temu składowi. No nie wygląda... Wiecie, Jagiellonia ma mniejsze możliwości finansowe. To jest różnica chyba w dyrektorach sportowych Jagiellonii i Lecha. Ja nie wiem, możliwe, że te słowa się zemszczą na mnie na koniec sezonu, ale moim zdaniem Jagiellonia dużo ciekawiej działa na rynku transferowym, ma dobrego dyrektora sportowego, nie wiem skąd on wynajduje tych piłkarzy, ale wynajduje. I tam Adrian Siemieniec stracił kilku piłkarzy, od razu dostał prawie dwa razy tylu, ile stracił. Może szyć. Fredriksen nie ma drugiego napastnika, kurwa. Jak masz grać, jak nie masz drugiego napastnika? <laughs> No jest to problem. Jest to, jest to z pewnością spory problem Lecha. Oczywiście życzę mu tego, żeby to starcie z Belgami było zwycięskie, żeby ten wpierdol od Crvenej Zvezdy zaprocentował tym, że no teraz będą tak zaprawieni w boju, że ta chyba lekko słabsza drużyna ale nadal mocniejsza od Lecha nie będzie aż takim ogromnym wyzwaniem. No pytanie, nie ma, nie ma kim chyba, nie ma kim się postawić i to jest problem. To jest problem, Golizadeh, Walemark nie wrócą. Souza nie wróci prawdopodobnie, bo on to już w ogóle, a szkoda gadać o chłopie. Ishak musi grać prawdopodobnie sto osiemdziesiąt minut w tym meczu. Nie widzę tego za bardzo, więc zostanie Liga Konferencji najprawdopodobniej. No chyba, że nie, chciałbym się mylić, ale tak bym, tak wróżę na ten moment. No i co? No też fajnie, nie? Też można fajną historię tam napisać, ale czy o to powinno chodzić? Jeśli tak już hucznie mówimy, o w rankingu jesteśmy coraz wyżej. Żygam już tym kurwa rankingiem, naprawdę. Jak już czytam o tym rankingu, chce mi się trochę żygać. Ja wiem, że on jest istotny, że dzięki niemu w przyszłym sezonie będziemy mieli jedną więcej drużynę, ale no ten ranking powinien być skutkiem ubocznym jakby tej dobrej gry. Jaranie się tym, że nabijamy punkty na rywalach słabszych, no bez przesady. No co, mam się cieszyć bo jakoś bardzo z tego remisu, bo nabiliśmy punkty w rankingu? No, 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 no nie szczególnie nie, mi się chce, <laughs> szczerze mówiąc. Eee, zobaczymy jeszcze, jak będzie jutro. Zapowiada się ciężki wieczór. Eee, Legia musi odrabiać trzybramkową stratę z tymi Cypryjczykami, co będzie bardzo ciężkie. Nie, nie do zrobienia. W sensie Legia, Legia potrafi dziwne rzeczy zrobić i nie skreślałbym ich tak stuprocentowo, zostawiłbym jakieś pięć procent szans w tym dwumeczu. Jagiellonia wydaje się być w bardzo dobrej pozycji i wydaje się być po prostu też najlepiej grającą drużyną z tych czterech w tym momencie e, naszych drużyn, więc o nią się za bardzo nie boję. Mam nadzieję, że nie będę płakał jutro, że zapeszyłem, no ale Jagiellonia wygrała jeden zero na wyjeździe. No mam nadzieję, że tam się nic złego nie stanie. Yy, no i Raków, nie wiem, czy mnie obchodzi w ogóle Raków, <laughs> szczerze mówiąc, z tym futbolem, który obecnie prezentują. Plus jest taki, że jeśli odpadną, to kto wie, może coś tego Świerczewskiego ruszy i może tam dojdzie do jakiegoś wstrząsu i zyskamy dla polskiej piłki drużynę, którą chce się e, oglądać, bo póki co Raków taką drużyną nie jest. Oczywiście życzę im, żeby przyszli, przeszli tych, tę drużynę z, z Maccabi, ale no nie będę ukrywał, jakoś mniejsze emocje we mnie Raków wzbudza niż pozostałe drużyny.
Nie będę, nie będę udawał, że tak nie jest. Kibicuję im, ale no nie będę nawet tego meczu oglądał, bo będą dwa mecze, e, które będę w tym czasie śledził i które bardziej mnie będą interesować. Wydaje mi się, że chyba gramy dwudziesta piętnaście i chyba dwa mecze dwudziesta pierwsza, coś w tym stylu. Nie wiem, muszę to sprawdzić. Podsumowując ten dzisiejszy wywód. Nie jest niespodzianką to, że Lech odpadł. Niespodzianką i pewnym rozczarowaniem jest to, że Lech Poznań nie zrobił wszystkiego, żeby móc się w tej trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów postawić. O, bo mogliśmy lepiej wylosować. Zamknij mordę! Nie można cały czas. Z losowaniem tak bywa, że raz się uda, raz się nie uda. Trzeba się przygotować na to, że losowanie będzie trudne i zmaksymalizować swoje szanse, przygotowując się do sezonu na taki wypadek, że losowanie nie będzie najłatwiejsze na świecie. Prawdopodobnie traciliśmy, trafiliśmy na najtrudniejszego rywala w tej trzeciej rundzie, trzeba to Lechowi oddać, ale nadal jestem zawiedziony tym, że Lech nie zrobił wszystkiego, żeby się postawić. Bo gdyby zrobił wszystko i przegrał ten dwumecz po zaciętej walce, to bym nawet ich chwalił. Ale nie zrobili wszystkiego. I to jest przykre. I polska piłka się nie będzie tak rozwijać. Przepraszam, cały czas nie wiem, yy, próbuję cały czas patrzeć w tą nową kamerę, ale po lewej stronie mi niebieskie światełko świeci i mnie to myli, więc czasem tak jakby patrzę wam nie w oczy. Dziękuję na dziś. Kody do Liska dla chętnych na zniżki na zakupy znajdziecie w opisie. Yy, link do wolnych datków również i w piątek zapraszam na streama z Goczałkowic. Dobranoc, dobranoc, kurwa, jest dziewiąta rano.